Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania, witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, w mojej kuchni, a dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy skrzydełka, przepyszne skrzydełka z patelni i na ten odcineczek serdecznie Was zapraszam. Do przygotowania tego przepisu tak naprawdę niewiele nam potrzeba. Potrzebujemy skrzydełek, są umyte i dobrze wytarte ręcznikiem papierowym, smalec i przyprawa gyros. Zabieramy się do dzieła. Potrzebujemy oczywiście dobrej patelni, do której się nic nie przywiera. Jak widzicie, smalec jest już roztopiony, można wrzucać skrzydełka. Pamiętajcie, najważniejsza rzecz, żeby były suche. No i tak smażymy je około dwudziestu minut. Dosyć często je właśnie mieszając, przekładając na patelni. Popatrzcie, jak po dwudziestu minutach te nasze skrzydełka się ładnie zarumieniły. Teraz przyprawiamy przyprawą gyros. Półtora łyżeczki. Wymieszamy to i będziemy to smażyć, aż skrzydełka w środku będą miękkie, no i żeby skórka była chrupiąca, czyli zajmie to jeszcze około dziesięciu minut. I ja oczywiście pokażę Wam efekt końcowy. I proszę bardzo, moje skrzydełka już są gotowe, klasyczne, chrupiące, próba generalna. Mm, to jest po prostu pyszne. Pamiętajcie, że o powodzeniu tej misji decyduje nieprzypalająca patelnia. Także ja się powolutku już będę z wami żegnał. Mmm, to jest pyszne. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!